Doświadczyłem działania żywego Boga. Byłem przez 41 lat zagłuszany przez taką muzykę, jak tam leci, przez atrakcje tego świata, przez alkohol, przez narkotyki, przez różne inne przynęty, które diabeł powystawiał w koło. I tak byłem ululany tym 41 lat, myśląc, że jestem dobrym człowiekiem, że żyję właściwie, bo przecież chodzę do kościoła raz w tygodniu, spowiadam się raz w roku, bo tak trzeba. Ale moje spowiadanie było, wiecie, trwało pół godziny, po godzinie, po dwóch, po dniu. Zapominałem całkowicie o tym, że wyznawałem coś przed chwilą przed Bogiem i zaczynałem od nowa i było jeszcze gorzej. I gdy miałem 41 lat, zorientowałem się, że moja żona od 18 lat ma depresję, a ja za chwilę będę stoczonym alkoholikiem, bo stracę wszystko, stracę dom, pracę. Byłem o krok. Chociaż z zewnątrz wyglądaliśmy jak normalna rodzina, wiecie, mieliśmy trójkę dzieci. Z zewnątrz wyglądało fajnie, bo ja miałem pracę, samochód, niczego nam nie brakowało. Ale wieczorami coraz częściej sięgałem po alkohol i nie tylko po jedno piwo czy dwa. Czasami zdarzało się w tygodniu więcej, chociaż wiedziałem, że rano muszę iść do pracy. Zdarzało się, że rano, gdy wsiadałem do samochodu o 6, czułem, że nie powinienem jechać. I to był dla mnie sygnał, że to już jest za dużo, że za chwilę zawalę coś, albo kogoś przejadę, albo nie wstanę do pracy, bo dzień wcześniej za dużo wypiłem. Każdy weekend, każde wczasy, takie jak tutaj, poświęcałem dla siebie, żeby się napić, bo mi się należy, bo pracuję cały, cały rok ciężko dla rodziny. Mi się należy. Ja miałem takie przekonanie, że ja nic złego nie robię, chociaż żona wielokrotnie mnie prosiła, żebym więcej czasu dla niej poświęcił i dla dzieci. Ale nie, piwko zimne, schłodzone było ważniejsze. Było ważniejsze spotkać się z kumplami, pójść na imprezę. To było najważniejsze dla mnie. Byłem egoistą. I przyszedł taki dzień, gdy miałem 41 lat, 6 lat temu, że zapomniało mi się na chwilę nawet, że żona ma depresję. Zacząłem się z nią wykłócać, zacząłem jej wymyślać różne rzeczy, ona mnie zaczęła wyzywać. Kłóciliśmy się przez ścianę, nie wiem już o co, ale kłótnia była taka, że było słychać na parę pięter w górę i parę pięter w dół. Ale nagle ucichło w kuchni, wiecie. Jak ucichło w kuchni po moim krzyku, ja przypomniałem sobie, że żona przecież jest w depresji. I pobiegłem szybko do tej kuchni, zobaczyłem, że ona się osuwa, że traci po prostu przytomność, bo ten stres, który przed chwilą przeżyła, był tak silny, że przełożyło się to na jej oddech. Nie umiała złapać oddechu. Złapałem ją w locie, położyłem do łóżka i wiedziałem, że to już jest za dużo, że sobie to kompletnie nie radzę. Wiedziałem, że nie mogę pójść już do nikogo po pomoc, bo byliśmy u psychologa, u psychiatry. Wiedziałem, że z alkoholem też sobie nie poradzę. Ja to w głębi serca wiedziałem, chociaż żonę wielokrotnie zapewniałem, że już nie będę pił.
I gdy ją położyłem do łóżka, wszedłem do dużego naszego pokoju, siadłem na krześle i powiedziałem: Boże, jeżeli jesteś, to mi pomóż. Wypowiedziałem takie słowa, jeżeli jesteś, chociaż wiedziałem, że Bóg jest, ale zawołałem z takim wyciem serca po prostu. Już nie wiedziałem, co mam zrobić. Czułem się, jakbym był ukrzyżowany, jakbym moje ręce były przybite do krzyża i nogi do tego krzyża, że już nie mogę nigdzie pójść ani nic zrobić. I nie spodziewałem się w ogóle, że cokolwiek się wydarzy. Mi nikt nigdy nie mówił, że tak trzeba zrobić. Nie czytałem nigdy Biblii, poza paroma kartkami w szkole, w liceum. To było dla mnie zbyt mądre, zbyt trudne, zamykałem to, nie rozumiałem tego kompletnie. Moja żona tak samo tego nie czytała. Ale wtedy, gdy zawołałem do Boga, po 7 dniach zorientowałem się, że ja mam ciszę w głowie, że nie mam ani jednej myśli o alkoholu, nie mam ani jednej grzesznej myśli. Miałem również problemy z kobietami. Wiele razy żonę w głowie zdradzałem. Wiele razy po prostu to była moja opresja chyba największa, jeszcze większa od alkoholu i wielu innych rzeczy. Ale po 7 dniach zorientowałem się, że mam ciszę w głowie, że mam pokój, którego wcześniej nie znałem. Nie wiedziałem, co się dzieje tak naprawdę. Parę dni później jechaliśmy z żoną na 40. Wielka impreza. Jedziemy samochodem, a żona mówi: dobrze, ja będę wracała samochodem, ty się napij. A ja mówię do niej: wiesz co, ale ja chyba nie będę pił. Ona: tak, oczywiście, nie będziesz pił. Już ci wierzę. Ale siadłem za stołem, nalewali kieliszki i ja tylko myślałem w głowie, co zrobić, żeby się z tego wymiksować. Żeby nie podnieść tego kieliszka. I podnosiłem ten kieliszek przez 6 godzin, ten sam kieliszek, i upiłem z niego może z pół kieliszka. I wiedziałem już, że coś się stało. Wróciliśmy do domu na drugi dzień i poczułem pragnienie otworzenia Słowa Bożego. Wiecie, to nie jest zwykła książka. To nie jest książka, którą napisali ludzie. Napisali ludzie, ale pod natchnieniem Bożym. To jest Słowo Boga. Zacząłem to czytać i nagle zacząłem to rozumieć. Też nie wiedziałem dlaczego, dopiero potem wyczytałem, że Bóg zsyła Ducha Świętego do każdego, kto do Niego zawoła. Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i umęczeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Ja tego doświadczyłem, ja dopiero zacząłem to czytać i doszło do mnie, że faktycznie to, co się w moim życiu stało, jest zapisane w tej księdze. Bóg już wcześniej to wszystko przygotował. On już wcześniej przygotował Jezusa Chrystusa Zbawiciela. Wiecie, ludzie myślą, że to Żydzi ukrzyżowali Chrystusa. Nie, to każdy z nas ukrzyżował Chrystusa swoimi grzechami. On nie musiałby przychodzić na świat, gdybyśmy nie grzeszyli. Bo Bóg powiedział, karą za grzech jest śmierć. Za jeden grzech Adam z Ewą zostali wypędzeni z raju, bo nie mogli mieć dłużej wspólnoty z Bogiem, bo Bóg jest święty. Grzech oddziela każdego człowieka od Boga. Tylko grzech. Jezus swoją ofiarą na krzyżu usunął tą przeszkodę. Każdy, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa w sercu i wyzna ustami, będzie zbawiony. To musi być szczere wyznanie, tak jak ja. Ja już nie miałem dokąd pójść. Ja zawołałem szczerze: Boże, jeżeli jesteś, to mi pomóż, i On mi pomógł.
Od 6 lat codziennie czytam Słowo Boże. Ono daje mi mądrość, której wcześniej nie znałem. Ja nigdy wcześniej bym nie wyszedł na ulicę i nie mówił do ludzi. Nie umiałbym tak powiedzieć, tak jak teraz mówię. A mówię to tylko dlatego, bo mam w sobie Ducha Świętego, który Bóg mi zesłał i mądrość od Niego, którą wyczytałem w Jego księdze. On to robi w sposób ponadnaturalny. Od 6 lat nie piję alkoholu, nie potrafię zakląć, nie potrafię mieć grzesznej myśli w głowie, nie potrafię ukraść, skłamać, a moja żona jest zdrowa, bo nie ma depresji. Odzyskałem żonę, jaką miałem wcześniej, jak ją poznałem, jak miała 17,5 lat. Cichą, spokojną, nie klnącą. Ona w depresji wyżywała się na dzieciach, krzyczała na mnie, znieważała mnie. Po prostu było jedno wielkie błoto w domu za ścianami. Ale od momentu, gdyśmy poszli za Jezusem Chrystusem, za naszym Zbawicielem, od momentu, kiedy zaczęliśmy słuchać się Jego i postępować tak, jak On uczy, nasze życie całkowicie się zmieniło. Nasze dzieci, moja córka, jak może minął rok, może trochę mniej, siedzi z nami przy stole, słucha, o czym rozmawiamy, a myśmy oczywiście rozmawiali o tym, co nam Bóg pokazał w Biblii. Ona jeszcze nie wtedy wstydziła się nas tak trochę. Mówiła, rodzice ześwirowali, jak przychodzili, koleżanki przychodziły do niej, to tylko nie mówcie nic o Jezusie. Ale przyszedł taki moment, że siadła z nami przy stole, nawet żeśmy tego nie zauważyli, zagadani i patrzymy, a Patrycja płacze. Ja pytam się, Patrycja, czemu ty płaczesz? A ona mówi, proszę was, nigdy się już nie zmieniajcie.
Halleluja.
Parę miesięcy później również poszła za Jezusem, również oddała życie Jezusowi, tak samo pozostałe nasze dzieci. Teraz wiedziemy zupełnie inne życie. Życie, które jest ukryte, świat je zagłusza. Świat pokazuje tylko to, co diabeł chce nam dać. On chce nas okraść cały czas i zabić. To jest jego cel. On nas okrada przez właśnie używki, przez to, że wpędzi nas w pracę, że wpędzi nas w chęć posiadania władzy, kobiet, tego wszystkiego. A to wszystko jest tylko po to, żeby nas okraść z tego, że jest Ojciec w niebie. Jezus przyszedł nam oznajmić, pokazać, że Bóg jest Ojcem, troskliwym Ojcem, który się troszczy o każde swoje dziecko. Tylko nie może tego robić, bo oddziela nas grzech. Dlatego musimy przyjść do Niego przez Jezusa Chrystusa. Musimy uwierzyć w to, że On za nas zawisł na tym krzyżu. On to zrobił z miłości. Wiecie, nie ma większej miłości, jak oddać za kogoś życie. Za kogoś dobrego może ktoś by się zdecydował oddać życie. Ale za takiego paskudnego człowieka jak ja wątpię. Takiego grzeszącego, ubrudzonego w kłamstwie, w obłudzie, w alkoholizmie. Wątpię. On to zrobił 2000 lat temu, bo już wiedział, że ja będę żył. I wiedział i krzyczał do mnie z krzyża. Przyjdź do mnie. Mi nikt nie głosił, ale mogłem to obserwować Boże działanie z tego, jak Bóg stworzył wszystko perfekcyjnie. Jak nas obdarza, daje nam dzieci, wnuki, życie, każdy oddech. To jest wszystko Jego dzieło. Nie lekceważmy tego.
Przyjdźcie do Jezusa, a zaczniecie żyć w nowości życia, w nowości ducha. Będziecie prowadzeni Jego duchem, nie duchem tego świata, który dąży do tego, aby nas poniżyć, aby nas zabić, zgładzić i abyśmy nie poznali nigdy prawdziwego, żywego Boga. Ja nie mówię o religii, ja byłem 41 lat w religii. Nic mi to kompletnie nie dało. Dopiero zacząłem czytać Słowo Boże, poznałem prawdę. Nigdzie indziej nie ma prawdy. Cały świat jest zakłamany, utopiony jest w kłamstwie i obłudzie. Że błogosławię wam. Chcę, żebyście poznali prawdziwego Boga, żebyście byli prawdziwie szczęśliwi, jak ja teraz jestem i tutaj zgromadzenie, w którym jestem. Każdy z nas miał podobną drogę. Każdy z nas ukorzył się w końcu przed Bogiem, doszedł do ściany i zawołał do Niego. A On jest, bo On cały czas wyciąga rękę do każdego człowieka. On jest tak dobry. Amen.